Witam Państwa serdecznie w kolejnym wydaniu programu Kinomaniak. Tradycyjnie porozmawiamy sobie o repertuarze kinowym, aktualnym, ale przede wszystkim powiemy, jaka jest propozycja klubu filmowego na ten miesiąc. Moim i Państwa gościem jest Pani Ania Dymek. Dzień dobry, Pani Aniu. Na miesiąc październik, Pani Aniu, jaką propozycję tym razem Pani wybrała?
Na październik wybrałam film niezwykle widowiskowy, idealny do tego, żeby oglądać go na dużym ekranie, czyli Substancję francuskiej reżyserki Coralie Fargeat.
Dlaczego wybór tej propozycji, a nie innej?
Dlatego, że ten film wzbudził wręcz entuzjastyczne reakcje podczas festiwalu w Cannes. Zdobył Złotą Palmę za najlepszy scenariusz. Też takim probierzem wartości filmu na festiwalu kaneńskim są oklaski, niejednokrotnie właśnie mierzone, znaczy ich czas. Więc po tym filmie nastąpiła owacja 12-minutowa, w dużej mierze skierowana do aktorki odtwarzającą główną rolę, czyli Demi Moore.
Mówi się, że to jest jej rola życiowa w tym filmie.
Myślę, że jest w tym prawda, chociaż żeby to określenie ocenić w taki sposób właściwy, musiałabym zobaczyć poprzednie filmy, w których mogliśmy tę aktorkę zobaczyć. A widziałam tylko część z nich i dosyć dawno, bo przecież była to gwiazda lat 80., 90.
To prawda.
Dzisiaj Demi Moore ma 61 lat, więc właściwie w filmie Substancja gra poniekąd samą siebie, czyli gwiazdę, której blask już przygasł, którą publiczność na świecie nie interesuje się tak samo jak wcześniej. Traci pracę, ponieważ aktualnie jest zatrudniona już nie na planach filmowych, tylko jako trenerka fitnessu.
Mhm.
Program w telewizji, który prowadzi, jest wystylizowany właśnie na lata 80. I tę pracę traci. Na jej miejsce ma zostać zatrudniona jakaś atrakcyjna, następna, młodsza, zdecydowanie ma być młodsza trenerka fitnessu.
Młodsza.
I tak się rzeczywiście dzieje. Więc świat tej kobiety
Legł w gruzach?
legł w gruzach właśnie dlatego, że do tej pory jej kariera w dużej mierze była oparta na jej atrakcyjności fizycznej, ciele.
Cały czas jakby dążyła do tego i cały przemysł rozrywkowy w taki sposób funkcjonuje, żeby podobać się, być atrakcyjną.
Czyli po prostu dbamy o wygląd zewnętrzny.
I nie inaczej było właśnie w przypadku Demi Moore, która przez dużą część swojego życia zaspokajała pragnienia, a nawet kaprysy innych osób. Tak na przykład stało się, kiedy zagrała w takim filmie Striptease, czym jakby zaspokoiła oczekiwanie publiczności, żeby pokazała więcej, więcej ciała. Oczywiście publiczność potraktowała ją w sposób lekceważący na skutek tego filmu, bardzo z góry i prześmiewczy, tym bardziej, że jeszcze film został nagrodzony kilkoma malinami, czyli został wskazany jako jeden z najgorszych filmów w danym roku produkcyjnym.
Mhm.
Demi Moore przez wiele lat mierzyła się z taką trudnością w zaakceptowaniu swojego wyglądu, chociaż jest kobietą przecież przez cały czas bardzo atrakcyjną. Mówiła między innymi o tym, jak jej partnerzy życiowi stawiali jej takie wymagania i co ona w związku z tym robiła, do jakich kroków w efekcie dla niej bardzo upokarzających się posuwała, także by zagrać kolejne role w filmach.
A osobiście w Pani jakie emocje wzbudził ten film? Czy jeszcze Pani nie oglądała?
Oglądałam, jestem na świeżo, obejrzałam go przedwczoraj. W moim odbiorze rewelacyjny. Jest znakomity, jeśli chodzi o stronę techniczną, wizualną.
Mhm.
Wszystko tam dobrze działa, jak świetnie naoliwiona maszyna. Rewelacyjne zdjęcia i montaż. Aktorsko wybitna rola Demi Moore. Natomiast jeśli chodzi o emocje takie niezwiązane z formą filmu, to bardzo się ucieszyłam. Przeraziłam trochę i ucieszyłam jednocześnie, bo ten film pokazuje taki lęk, z którym bardzo rzadko się konfrontujemy.
Mhm.
Lęk nie tylko przed nieatrakcyjnym wyglądem, ale lęk przed śmiercią, czyli taki bardzo pierwotny, archaiczny.
Przed starością, przed śmiercią, przed umieraniem. Ale czy to też nie jest tak, że ten film pokazuje, że to jednak bardziej kobiety, płeć żeńska się tym przejmuje?
Dokładnie. W związku z tym, że główna bohaterka jest kobietą, to tak, chociaż dla równowagi pojawia się tam również mężczyzna, bohater męski, który
Mhm.
Tak jak Elizabeth, zażył tę tytułową substancję. Więc film pokazuje, że również ten lęk nie jest obcy mężczyznom, tylko może na nich wywiera się świat, wywiera na nich mniejszą presję, jeśli chodzi o wygląd.
Mhm.
Ale taka bezradność wobec upływającego czasu, kurczące się możliwości życiowe i fizyczne, jakie posiadamy, no to wszystko jest nam wspólne. Więc o tym też mówi ten film. On w ciekawy sposób definiuje i starość, i młodość. To jest też, myślę, bardzo dobry temat do porozmawiania, do przedyskutowania, na ile to sportretowanie przez Fargeau starości i młodości jest zgodne z prawdą, a na ile jest takim no, przerysowanym bardzo obrazem.
Dlatego myślę, że warto ten film właśnie z tego punktu widzenia obejrzeć. Pani Aniu, w tym miesiącu, kiedy klub filmowy się spotyka?
W tym miesiącu 21 października o godzinie 18:00.
O której godzinie?
Zapraszam.
Tradycyjnie w kino Nowe Przedwiośnie. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Państwu oczywiście dziękuję za uwagę i zapraszamy do nowego kina Przedwiośnie. Nie przegapcie tego. Dziękuję, do widzenia.